Wzorem lat ubiegłych podsumowaliśmy ostatnie 12 miesięcy pracy Krajowego Związku Banków Spółdzielczych. Postaraliśmy się przedstawić tę działalność w formie infografiki, podobnie jak w latach ubiegłych, po to, żeby zapewnić Państwu i nam takie spojrzenie z lotu ptaka na to, jaką działalność prowadził Krajowy Związek Banków Spółdzielczych. Infografika obejmuje cztery zasadnicze obszary. Pierwszy obszar to jest legislacja, drugi to jest edukacja, trzeci to są działania w obszarze zagranicznym i czwarty obszar to są działania wizerunkowe. Wszystkie te obszary są bardzo ważne i myślę, że takie spojrzenie pozwoli Państwu ocenić, jak Krajowy Związek Banków Spółdzielczych pracował w wcale niełatwym okresie. Podobnie jak Państwu było trudno, było wiele uwarunkowań. Mimo wszystko w tych uwarunkowaniach realizowaliśmy swoje zadania. Takie przedstawienie wyniku pracy KZBS-ów pozwala na spojrzenie na naszą działalność z lotu ptaka. Łatwiej jest dostrzec, która działalność w naszej działalności dominuje. Na pewno jest to przede wszystkim działalność legislacyjna. Temu obszarowi poświęcamy najwięcej czasu, bo i tam są kształtowane wszystkie rozwiązania, które Państwo później realizujecie. Tam jest również ten obszar, w którym występujemy z różnymi wnioskami, propozycjami do instytucji szczebla centralnego i decydentów o rozwiązania. Stąd widać tutaj wzmożony ruch w tej działalności, jak również spotkanie w grupach roboczych. Dużo, dużo czasu poświęcamy na takie spotkania, po to, bo tam są kształtowane rozwiązania. Drugim ważnym obszarem naszej działalności to jest działalność edukacyjna. W działalności edukacyjnej to są konferencje, w działalności edukacyjnej są szkolenia. Przede wszystkim warto zwrócić uwagę na liczbę osób uczestniczących w tych spotkaniach, jak również liczbę osób przeszkolonych. Należy też pamiętać, że część z tych szkoleń i webinarów kierujemy do naszych członków bezpłatnie. Innym ważnym obszarem działalności to jest działalność zagraniczna. Głównie poprzez Europejskie Stowarzyszenie Banków Spółdzielczych. Uczestniczymy również za pomocą, czy przy pomocy naszych przedstawicieli Ze spółdzielni systemu ochrony instytucjonalnej oraz banków zrzeszających w pracach grup roboczych, jak również uczestniczymy w przygotowywaniu stanowisk. Nie byłoby działalności KZBS-u, gdyby nie wchodziło jeszcze w tą działalność wizerunkowa, na rzecz wizerunku. To my tutaj prezentujemy instytucjom szczebla centralnego, czym jest bankowość spółdzielcza. Wdrażamy w uwarunkowania lokalne, w których banki spółdzielcze pracują, po to, żeby w rozwiązaniach była dostrzegana specyfika sektora bankowości spółdzielczej i o to bardzo dbamy. Prezentując Państwa te wyniki działalności KZBS w ubiegłym roku, pragnę z tego miejsca serdecznie Państwu podziękować za zaangażowanie, za udział w pracach, za to, że jesteście z nami, również za uwagi krytyczne pod naszym adresem, bo one pozwalają kształtować kierunek dalszych prac. Dziękujemy za Waszą pracę w grupach i życzymy, aby kolejny rok przyniósł wiele dobrych rozwiązań przy naszym udziale dla wszystkich banków sektora bankowości spółdzielczej.